No hej, cześć, witam Was dzisiaj w takim krótkim vlogu, e, no bo widzimy, co się stało, tak, cały Twitter praktycznie za chwilę eksploduje tutaj, bo wyszła informacja, że Ripple wygrało z S E C-iem tutaj, w, e, jak gdyby w tej pierwszej instancji, tak, i nagle mamy teraz totalny wysyp ludzi, którzy jednak się okazuje kibicowali Ripple od samego początku i w momencie, kiedy w sumie pisaliśmy o tym dwa lata temu, tak, e, ponad dwa lata temu jakoś, e, to okazywało się, że było wielu przeciwników, tak? Wiele osób jednak e, cieszyło się, że Ripple zostało pozwane, nie zdając sobie w ogóle sprawy z tego, jakie to niesie konsekwencje dla całego rynku krypto. No i teraz nagle mamy wysyp, nie chcę tego troszkę inaczej już ujmować, ale mamy po prostu mnóstwo ludzi, którzy nagle się z tego powodu cieszą, ogłaszają to gremialnie tutaj każdemu, no i, no i to jest okej. Spoko, można zmienić swoje poglądy, swoje tam przekonania, tak? Bo jak się okazuje, że nagle S E C e, dobrał się do dupy praktycznie wszystkim innym projektom, e, no to zrobiło się nie, niezbyt ciekawie, tak? Już jak się zaczął tyłek palić, to okazuje się, że jednak temu Ripple'owi można pokibicować, no i teraz okazuje się, że Ripple jednak wygrało tutaj. E, no i teraz pytanie, co, co dalej z tym będzie, nie? Pytanie, jeżeli, jeżeli patrzymy tutaj na jak gdyby sądownictwo w Stanach Zjednoczonych, oczywiście ja tu nie jestem ekspertem, tak? To by trzeba było się zapytać jakiegoś, jakiegoś szpeca w tym e, obszarze, nie wiem, czy znacie kogoś, kto może teraz przebywa w Stanach i zna się na wszystkim. Jeden taki przychodzi mi do głowy, ale myślę, że on tutaj nam nie pomoże za bardzo, tak? E, może Craig Wariat by nam tutaj pomógł, nie wiem. Jestem ciekaw, ale można spytać pana Feniksa, czy ma coś do powiedzenia w tej sprawie, bo ostatnio też tam mieliśmy takie małe spięcie na Twitterze. E, no i tyle, tak? Nie wiem, jak to dokładnie teraz wygląda, czy faktycznie S E C może się tutaj odwołać. Z tego, co pamiętam, z tego, co właśnie Stewart, e, Stewart tutaj mówił, e, to tak, to jeszcze była tam jakaś opcja, ale generalnie tak patrząc, to już można uznać jako taki precedens dla całego rynku, tak? No i to jest na pewno ogromne zwycięstwo w takiej naprawdę poważnej bitwie, bo gdyby teraz Ripple przegrało tą sprawę, no to byłoby cienko. Oczywiście Ripple mogłoby się odwołać od tego, tak jak to też mówiliśmy u Majka na live'ie razem z, z Kermitem. Natomiast no, byłoby to bardzo problematyczne, tak? No bo skoro już powiedzmy przegrali tą jedną sprawę, to teraz na jakiej podstawie mają się odwoływać i, i jak jakby to miało dalej wyglądać, nie? Więc to był, myślę, był taki poważny problem. To, że wygrali, to jest, myślę, ogromny plus, ogromny tutaj taki boost dla całego rynku. Widzimy, jak teraz rynek reaguje na to wszystko. Um, ale obserwujmy, tak? Poczekajmy, obserwujmy jeszcze dalej, zobaczymy w ogóle, jakie będzie stanowisko S E C-u, czy cokolwiek teraz powiedzą w tym, w tym, w tym aspekcie, tak? Ale gratuluję wszystkim, gratuluję wszystkim, którzy tutaj siedzieli, którzy tutaj nie wstydzili się mówić na temat X R P, na temat właśnie firmy Ripple nawet, tak? Ale generalnie bardziej właśnie skupialiśmy się na temat, na tych tematach odnośnie X R P.
Bo te tematy były mało wygodne i e, zresztą pamiętam sam, tak, jak nawet rok, dwa lata temu o tym mówiłem, no to był wielki lincz praktycznie na wszystkich, którzy mówili na temat X R P, tak, to były trzy, trzy, <laughs> jak to powiem, ktoś by powiedział, trzy cyferki, które tutaj e, potrafiły ludzi z równowagi wyprowadzić, tak? Ktoś powiedział X R P i nagle był wielki szał, wielka kłótnia, wielka spina, jeden drugiego wyzywał, e, banksterski koń i tak dalej, tak? Ale generalnie ci ludzie, którzy za tym stoją, em, no pomogli teraz całemu rynkowi krypto, tak? Teraz w tym momencie mamy naprawdę wielki lewar do tego, żeby S E C się w końcu odczepił od całego tego rynku i nie miał jakby takiego, em, podjazdu, bym powiedział, tak? Do innych projektów, które już czekają w kolejce po to, żeby S E C mógł się im dobrać do tyłka i doskonale o tym wiemy, tak? I każdy sobie zdał sprawę, tylko niektórzy dwa lata temu, a, a inni sobie zdali sprawę z tego, nie wiem, dwa, trzy miesiące temu dopiero, tak? I dotarło do nich, że kurde, faktycznie może być problem z takim S E C-iem. No i całe szczęście udało się Ripple'owi to teraz wygrać. Eee, I tak jak wam powiedziałem, trzeba by jeszcze było dokładnie sprawdzić, ale z tego co wiem, no to już praktycznie, oczywiście S E C tam też pewnie ma jeszcze inne mechanizmy, tak? Pewnie też będą w stanie się jeszcze jakkolwiek tutaj od tego odwołać, może nie od tej jak gdyby mm, tej decyzji z dzisiaj, e, natomiast pewnie będą mogli jeszcze atakować dalej, że Ripple robiło to i to i tak dalej, bo tak jak też e, wspominaliśmy na temat maili Hinmana, ale z drugiej strony na temat maili Ripple'a też, tak? Bo o tym też myślę warto pamiętać, też to warto sobie zaznaczyć, że coś takiego było, o tym też już pisaliśmy, e, więc sprawa jest pewnie jeszcze bardziej rozwojowa, tak, ale mega wielkim sukcesem i myślę wielką radością dla wszystkich w krypto jest to, że Ripple jednak to wygrało, tak, wygrali, S E C musi się na razie tutaj do tego jakoś tam us-, ustosunkować, e, a póki co się może od nich odstosunkować, więc nie ma żadnego problemu, także myślę, że fajne zwycięstwo i taki radosny dzień dzisiaj dla wszystkich, którzy siedzą w tym temacie, także Was wszystkich pozdrawiam, dzięki Wam bardzo za uwagę, trzymajcie się, hej.